Bardzo ważna informacja odnośnie odcinka, który zobaczycie za chwilę. Był on nagrany ponad tydzień temu, nawet prawie dwa, więc wydarzenia tam związane są jeszcze przed tą całą historią, kiedy wpadliśmy na portal na głównym kanale na Palionowie. Tak jakbym po prostu tam dalej był. Chciałem wrzucić ten film właśnie akurat dzisiaj, więc po prostu tak wyszło, ale jak co, oczywiście na kanale głównym macie historię Palionowa i tam wszystko jak się wiąże na bieżąco. Po prostu ten film jakby był nagrany tydzień temu. Dobra. Jak jeszcze byliśmy na Palionowie. Widzowie, jestem sobie na Palionowie jak gdyby nigdy nic i zobaczcie, mój młodszy brat wda wdarł się po prostu tutaj na serwer. Zobaczcie, on jest dosłownie tam przy Palionie. Zobaczcie, Szymony, on sobie normalnie lata. Nie, słuchajcie, my na to oczywiście nie możemy pozwolić, bo to, to nie może być tak, on jeszcze tu zaprosi kolegów i będzie jakiś mega, mega gruby dym. O kurde, on tu idzie, dobra, ja szybko piję potkę na niewidzialność. O kurde, wlazł mi do chaty. Dobra, jestem już niewidzialny, jesteśmy już niewidzialni, ja nie mogę, ale dym, ale widzę, wy oczywiście subskrybujcie ten kanał, bo lecimy do stu tysięcy subskrypcji i zostawiajcie łapę w górę, żeby oczywiście być na bieżąco, a my bierzemy się za śledzenie mojego brata, który nie wiedzieć czemu jest na Palionowie. Ja mu nie dałem adresu I P, sam się tutaj włamał, więc nie wiem, nie wiem jak to się stało, on jest teraz w mojej chacie, no on jeszcze pamięta jak moja chata wygląda, ale Jezu, żeby on tam nic nie porozwalał, żeby on w ogóle nie poszedł do mojej nowej chaty, co on robi? On stawia dirta na całą moją chatę, no nie wytrzymam zaraz tego, przecież zaraz to będę musiał zniszczyć. Dobra, ja nawet nie mam... O nie, ja tu jestem, o kurde, o kurde, on mnie zamurował, on na temat, on na temat to nie wie, że mnie zamurował. O nie, jak ja teraz wyjdę, że mnie nie zauważył. Dobra, spokojnie, teraz mogę chyba szybciutko wyjść, chyba tego nawet nie słyszę. Dobra, okej, jest git. Ja nie mogę, całą chatę zamurował mi w dircie, no zobaczcie to. No przecież to jest jakiś nieśmieszny żart. Jeszcze na dole wszystko mi robi w dirta, no nie wytrzymam z nim, ale co on w ogóle robi na Palionowie, słuchajcie, to jest nienormalne. Oczywiście jest też, widzę, bardzo dużo pytań odnośnie naszej serii, którą robimy razem z bratem i tak, ona, ona będzie, ona będzie. Poczekajcie, poczekajcie, bo kurde, on tutaj, on tutaj, co on robi? Czekajcie, co on teraz, co on wyczynia? Wraca się ponownie moją chatę, patrzcie, coś tu macha ręką. Czekajcie, bo on naprawdę łazi blisko mnie, tak jakby, tak jakby coś czuł, że ktoś go obserwuje. Dobra, nie wiem, nie wiem, ja jestem skryty w wodzie, na pewno mnie tutaj nie widzi, zobaczcie, ale nie. Ja powiem wam szczerze, że mi się ten skin mega, mega, mega podoba, nie? To jest naprawdę mega dobry skin, to jest naprawdę mega mocna sprawa, ale on, on coś zniszczył. Ej, on coś tutaj, co to było? No nie wiem, w sumie nawet nie zauważyłem, ale zobaczcie, idzie do domu bzyka, o nie. No i on je surowe mięso, nie wytrzymam, no widać, że to jest totalny noob. To w ogóle nie ma co nad tym dyskutować, widać, że to jest totalny noobek, on totalnie nie ogarnia jeszcze takich rzeczy. Ja nie mogę, włazić do domu od bzyka, dobra, idziemy tam, idziemy tam od razu, idziemy tam od razu i musimy sprawdzić, co on tam będzie wyczynać. Ja mam jeszcze sześć minut potki na niewidzialność, więc spoko, ale że, oj, kurde, ale że mu się tutaj wbił na, na głowę praktycznie, dobra, zobaczmy go przez okno. Widzi... Ktoś patrzy przez to okno, ja nie mogę, czekajcie, czekajcie, bo on coś tutaj, kurde...
Patrzy, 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 tak jakby czegoś szuka. Dobra, spokojnie, nie wiem, nie widzi nas, okej, poszedł sobie. Ja nie mogę, to jest jakaś tabliczka. Prezent, ale to raczej nie on zostawił, czekajcie. Idzie do mojej chaty, no nie! Nie, tylko nie do mojej chaty, nie! Nie, tylko nie tam! O kurde, no nieźle, w ogóle ten bałwan tu jeszcze w ogóle stoi. Ciekawe, jak on by zareagował na widok takiego bałwana i w ogóle zimowego palionowa. Dobra, co on robi? Bierze sobie coś, okej, no nie, złazi na dół, ja tam mam cenne rzeczy, co on tu chce zrobić? Dobra, chwila, zobaczmy. Na razie na spokojnie, na razie nic złego nie robi, więc jest spoko. No nie, bierze! Bierze moją zbroję! No nie, no nie uwierzę zaraz w to, no kurde, cały diamentowy się zrobił, no przynajmniej dobrze, że nie neterytowy. No ale w sumie z neterytu nie ma całej zbroi. Co on tak się rozgląda? Ja nie mogę. Ja w to po prostu nie dowierzam. Ale nie wiem, dla mnie to jest w ogóle mega dziwne. O, idzie do swojego pokoju! O nie, to jest akurat pokój od Weroniki, no ale dobra, no taki różowy, no elegancko, no cyk, cyk. Ale ciekawe, czy pójdzie do swojego pokoju, bo nie zna przeciwko. On chyba nawet o tym nie wie, że ma tutaj pokój na Palionowie i ja nie mogę! Albo nie, pokazywałem mu? Nie, nie, nie pamiętam, czy mu pokazywałem, czy nie. Ale idzie tam do swojego pokoju i ja nie mogę. <laughs> O kurde! No nie wytrzymam, ale nie, ciekawe, czy mu się podoba ten pokój w ogóle, bo ja go teraz nawet nie słyszę, ale widzowie, ja nie mogę, będziemy musieli zwiększyć jakieś chyba zabezpieczenia na Palionowie, no bo to tak nie może być, no mój brat ma tylko dwanaście lat, a on się tutaj włamał, no tak nie może być, musimy coś z tym zrobić. Oddaję, o! No i to jest uczciwa zagrywka, oddaję chyba to całe, albo nie oddaję? Nie wiem, co on robi, tak, oddaję, patrzcie. Oddaję elegancko, no i to mi się podoba, właśnie o to chodzi, to jest braterska krew, no on tutaj nie będzie kraść, no i to jest to. Nie, pięknie, bardzo ładnie, że oddał, to muszę docenić akurat, że oddał, to akurat spoko. Co on tutaj, to, to włazi, kurde, tam w tą kamerę, nie wiem, czy on coś chce podglądać, czy co, idzie do góry. Ja w ogóle nie wiem, kto mi tutaj tą rozdymkę dał do tego akwarium, ale tak mnie to denerwuje, bo ona mnie cały czas atakuje, to jest wkurzające fest. Dobra, ja nie mogę, ja nie mogę tam wejść, bo będzie słyszał, że jestem na drabinie, więc musimy go podglądać jakby tak, on coś tam robi, no nie, on coś tam u góry robi, ja nie mogę tego zobaczyć. Dobra, a wiecie co, pójdę sobie chyba na shifcie, to wtedy nie słychać chyba drabiny. O kurde, i tak słychać. Aj, karamba! Słuchajcie, jednak ale było obok, to może akurat nie zauważył. Dobra, złazi, złazi, okej, dobra, coś tutaj tą łapką, kurde, próbuję atakować, patrzy się. Ja nie mogę, ja się boję, ja się boję normalnie, bo ja chyba jestem... Nie, obrazy mi zmienia! No co? No nie, to kurde, ten obraz tu w ogóle nie pasuje i ten, no nie! Dobra, będę musiał to potem pozmieniać, bo naprawdę, no to mi się mega nie podoba. Ale o kurde, dobra, nie, on mi jeszcze niszczy te rzeczy, nie wierzę, on mi niszczy te obrazy! One tak nie pasują, to naprawdę nie jest totalnie tutaj dopasowane, no patrzcie to, no kurde! Będę musiał to pozmieniać i dalej je te surowe mięso, ja po prostu nie mogę na to patrzeć, jak on wcina te surowe mięso. Ale dobra, pytanie, czy pójdzie z mojej chaty? Chyba właśnie z niej wychodzi, nie! O nie, grzyby w witach! Nie, to muszę, muszę sprawdzić, czy coś bierze. Bierze jakiś ty?
Dobra, z tych nic... Wziął coś chyba, chyba coś wziął. Jedzenie wziął, ziemniaki sobie wziął, no to akurat spoko, no lepiej, żeby jadł ziemniaki niż te, niż te surowe mięso. Jajkami mi rzuca po chacie! No to za typ, dobra, wychodzi z mojej chaty, zobaczymy, gdzie pójdzie dalej, bo naprawdę Palionowo jest obszerne, bo tutaj naprawdę mógł wiele zwiedzić. Ale dobra, ja nie mogę, co on w ogóle odwala? Żeby się włamać i jeszcze jajkami rzucać po mojej chacie, to to jest szczyt po prostu, no dziwactwa, no nie wiem, jak to inaczej nazwać. Co mi się stało z włosami? Jezus, widzowie, nie patrzcie na to. <laughs> O kurde, czekajcie, bo zatrzymał się tak, kurde, powściągliwie tutaj, patrzy w ten portal. Co on tu chce odwalić, ty? Patrzy się dookoła, nie wiem, on, ja mam wrażenie, że on mnie dosłownie, kurde, albo nie wiem, jakoś do, widzi tak lekko, albo nie wiem, no bo cały czas się na mnie patrzy, a mnie przecież nie widać. O, wlazł w ogóle do chatki, gdzie ja kiedyś mieszkałem, to była moja pierwsza chatka na Palionowie, w sensie, no chatka, no, mieszkałem tam dwa dni, no ale widać, że od razu wyczuł tutaj, kurde, braterską krew. Co on robi? Pisze tabliczkę. Co on, bo ma tabliczkę, co on chce napisać na tej tabliczce? Nie no, bez jaj, idzie chyba znowu do mojej chaty, czy gdzie on tam idzie? Gdzieś koło właśnie tamte rejony, ale ja nie mogę, no kurde, chłopie, nie rób, co, nie, nie wiem, nie, nie wiem, co on tam zrobi. No dobra, spoko, nie? Możemy zobaczyć, co napisze za tabliczkę, to, to akurat fajnie, ale co on pisze za... Byłem tu, byłem tu, napisał tabliczkę! Ej, patrzę się w ogóle przez te. Trzecie, ja mam cały czas wrażenie, że on mnie kurde słyszy. Nie, no nie wytrzymam zaraz, bo on naprawdę ma coś dobrą intuicję. Dobra, czekajcie, muszę, muszę tak sprawdzić przez okno, że sobie już polas. Polas, dobra, tak przynajmniej na jakąś taką... Kurde, dobra, czekajcie. Patrzę znowu, dobra, ja już nie mam dużo potki, minuta trzydzieści tylko, ale spokojnie, spokojnie. Ugramy to, ja też wiecie, widzowie, ja go tak nie mogę za, za długo śledzić, ja po prostu będę go musiał chyba kiknąć z tego serwera. No niestety, tak muszę zrobić, jakoś mu to potem wytłumaczyć, że no halo, halo, nie możesz sobie tak tutaj po prostu wchodzić, ale zobaczcie, on poszedł pod basen od Paliona. Pytanie, co on zrobi tam? Mam tylko nadzieję, że nic złego, bo naprawdę będzie ko- konkretny dym. Ale czekajcie, czekajcie, co on tutaj niszczy sobie lód, okej. Nie, nie niszczy, on po prostu... Nie, powiem wam szczerze, zachowuje się bardzo grzecznie, bo naprawdę mógłby się zachowywać o wiele, o wiele gorzej, mi się wydaje. Wlazł do wagonika, przecież ten wagonik nie działa, no co ty, człowieku? Nie idź tam, co on, on, on przechodzi przez te lawowe przejście, ja nie mogę, dobra, żeby on się tylko, kurde, tutaj krzywdy nie zrobił, bo będzie przypał. Ale nie, chyba sobie... No przecież z tego się nie da wyjść, chłopie, no coś cię odwalił, no co on odwalił, ja nie mogę, dobra. Wiecie co, ja go tak spróbuję wypuścić, żeby nawet nie wiedział, że ja go wypuściłem, dobra. Okej, dobra, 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 żeby nawet... O kurde, atakuje, atakuje, domyśla się coś, domyśla się coś. To jest ogólnie pokój tortur tutaj, ja nie wiem, co on tutaj, po co on tutaj w ogóle wlazł, ale słuchajcie, ja już mam tylko trzydzieści dwie sekundy potki. Ja naprawdę nie mogę go dłużej śledzić, w ogóle zachodzi noc, więc słuchajcie, ja nawet z nim nie rozmawiam, ja po prostu idę do swojej chaty i go po prostu kiknę, na waszych oczach po prostu go wyrzucę z serwera, póki jeszcze mam potkę na niewidzialność. Dobra, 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 ustawmy się tak właśnie przy nim, dobra, i wpisujemy kick i wpisujemy Szymony. Szymony, no nic, musieliśmy to zrobić, dobra, został wyrzucony, nic, musieliśmy to, widzowie, zrobić, ponieważ musimy dbać o palionowo, żeby tutaj nie, nie było niepowołanych gości, a ja, widzowie, zajmę się tym, żeby tutaj na razie jeszcze więcej razy nie wchodził, bo ja nie wiem, co on tutaj może złego odwalić, a jakby coś złego odwalił, to naprawdę mogłoby być ciężko i palionowo nawet mogłoby się skończyć.